W poszukiwaniu tego złotego grala stajemy przed wyborem. Jednym z nich jest plecak. I się wcale nie dziwię, że wiele osób go wybiera, bo jest to taka pierwsza myśl, jaka nam się nasuwa, bo plecak jest bardzo uniwersalny oczywiście. Ja doskonale rozumiem osoby, które preferują wybór właśnie plecaków na e, rower. Nie z myślą o pokonywaniu z tymi plecakami dziesięciodniowych wypadów po kilkaset kilometrów dziennie, tylko z myślą o tym, żeby pojechać na krótką wycieczkę i do tego plecaka sobie włożyć wszystkie rzeczy, które chcemy zabierać. Rower gdzieś można potem zostawić, przypiąć i z tym plecakiem dalej sobie powędrować. No tak sobie to wyobrażam, że, że to jest taka przyczyna, dla którego wybieramy plecak, ale jest jeszcze jedna, bo plecak albo właśnie sakwa biodrowa, czyli ta nerka biodrowa, bardzo dobrze amortyzują wszelkie nierówności, no bo po prostu mamy je na ciele, więc ta, dos- ta dodatkowa amortyzacja wpływa na to, że możemy w takim plecaku bezpiecznie przewozić delikatne rzeczy, jak bardziej zaawansowany aparat fotograficzny, czy drona, na przykład ze stabilizacją obrazu. No i dzisiaj pojadę z plecakiem, to jest plecak Evoca Stage osiemnastolitrowy, czyli taki rozmiar, myślę, że e, który nie jest ani za duży, ani zbyt mały. Pokażę Wam, co do niego zabrałem. No i jeszcze na wycieczkę zabrałem jedną rzecz, którą dzisiaj przetestuję, która bardzo umila spędzanie na rowerze wolnego czasu. E, dłuższy czas już się zastanawiałem, jak rozwiązać pewien problem na <laughs> wycieczkowy. No i myślę, że dzisiaj podam Wam przykładowe rozwiązanie. Zobaczymy, jak ono się sprawdzić, sprawdzi i czy będę z tego zadowolony. Także zapraszam na dzisiejszy film. Pokażę Wam w przerywnikach oczywiście tą torbę, tak, że tak powiem, e, już co ona w środku ma. I to wszystko chyba zrobimy w trakcie dzisiejszego odcinka. I pokażę Wam też, jaki to inny patent mam na to, żeby nasze podróże rowerowe były przyjemniejsze.
No i to jest ten tajemniczy wynalazek, jaki znalazłem ostatnio, bo w... zawsze brakowało mi czegoś takiego, żeby będąc gdzieś na wycieczce, jak nie ma tak jak tutaj ławki ani nic takiego i mamy e, powiedzmy dosyć, o, może tak jest chyba prościej, e, to zwija się do takiej malutkiej postaci. E, źle to zwinąłem, tak to się zwija. E, widzieliście to na przebitce. E, no i możemy to spakować do sakwy, do, nawet do kieszonki z tyłu, jak mamy jakąś większą kurtkę, to wejdzie. Jest to mapa, mata samopompująca do siedzenia Thermarestu. Wystarczy ją rozłożyć, w dwie minutki ona się napompuje, nie trzeba jej w ogóle pompować. Tu jest zaworek, jak się to już wypełni powietrzem, to po prostu go zakręcamy, tak jak teraz widzicie, on już jest napompowany w całości. I to służy do czego? To służy po prostu do siedzenia, kiedy nie mamy ławeczki i tam gdzieś na piasku czy na czymś, to sobie możemy o, usiąść wygodnie, nie jest zimno, czy w zimie właśnie, czy też gdzieś na plaży. No, bardzo wygodnie się siedzi, no elegancko, prawie nic nie waży, bo to waży dziewięćdziesiąt gramów jako całość. Naprawdę jest wygodny, możecie mi uwierzyć na słowo. Czy mokro jest gdzieś, czy właśnie ochrona przed jakąś wilgocią, czy po prostu nie chcemy brudzić sobie spodenek, siadając gdzieś na jakichś tam e, niezbyt fajnych ławeczkach, powiedzmy. No wiadomo, e, jak to jest. Pierwszy raz ją dzisiaj wziąłem i powiem wam, że jestem mega zadowolony. Bardzo jest wygodna, sama się faktycznie napompowała. No cóż, to jest jakby pierwsza rzecz. Także Thermarest pod tyłek. Wymiary są takie, że to spokojnie jedna osoba się zmieści, dwie już gorzej, ale dla jednej osoby to wystarczająco. Teraz przejdziemy do bohatera dzisiejszego odcinka, to jest ten plecak Evoca. Ja pierwotnie miałem mieć wersję dwunastolitrową, ale dostałem w końcu osiemnastkę. Z tyłu ona ma, tak jak to w Nerka, Evoc ma taki patent, bardzo fajny zresztą, czyli taki piankowe, wypełnienie na plecach, taki system wentylacyjny, który, no powiem wam, że mo- mokre mam plecy, ale no nie są to tak może mokre, jakby były, gdyby to było, wiecie, w postaci takiej jednolitej pianki, jak to czasami jest. E, plecak jest bardzo długi, i, a natomiast jest troszeczkę wąski i to jest super rozwiązanie, bo jednak tak jak przejechałem w tej chwili trzydzieści kilometrów i praktycznie nie czuję żadnego zmęczenia typu obciążenia na... Czuję, że ten plecak jest, ale nie jest to taki ciężar zbyt duży. Ile tutaj w środku, to ja zważyłem w domu. Plecak waży cztery i pół kilograma. Zmieściłem w nim lornetkę, drona, a w środku mamy jeszcze, zaraz wam pokażę, aha, ten właśnie Thermarest i tutaj mamy jeszcze, jak on w ogóle wygląda, więc to jest ta główna, e, główna jakby pojemny, no główny, główny magazyn na rzeczy. Tutaj spokojnie wejdzie nam na przykład ten Thermarest, We, wszedłby również aparat albo statyw, tak myślę, że z boku też statywik, statyw by się może zmieścił, to by trzeba było sprawdzić jakichś takich mniejszych rozmiarów. E, tutaj zostaje jeszcze na coś tam miejsce, powiedzmy kurtka może jeszcze wejść do tej, do tej głównej komory. E, teraz tak, no ja to na razie wyjmę może stąd, nie, żeby to e, wam dokładnie pokazać. E, teraz tak, tutaj mamy taką kieszonkę na zameczek, na jakieś tam dokumenty dodatkowe. Ona ma też e, haczyk tutaj, czyli to może być na przykład na portfel, na coś takiego e, bardziej cennego, myślę, co chcemy, żeby było ukryte. Teraz tak, to jest pierwsza rzecz. E, druga komora, która tutaj jest też ukryta, to jest system nawadniający, czyli bukłak. Bukłak, ja akurat, on przychodzi bez bukłaka i ja wykorzystałem Deutera. Dosyć duży ten bukłaczek jest. I schowałem go w taki jeszcze termobag trzylitrowy, żeby sprawdzić, jak to się sprawdza. No, po tych godzinach, ile tam ja jadę, mniej więcej półtorej godziny myślę, dłużej nie, no to napój jest, zaraz sprawdzę zresztą, napój jest chłodny, także trzyma to temperaturę. Więc tutaj w tą komorę jakby wejdzie trzylitrowy taki bukłak bez problemu, nie? <clears throat> Trzy literki zmieści się, jak widzicie, w całości.
Teraz tak, co mamy tutaj jeszcze z przodu, bo to jest też fajne. Więc z przodu tutaj, patrząc od góry, mamy kieszonkę na, na przykład na komórkę i również na okularki, bo to jest wyściełane taką delikatną siateczką, więc tutaj wejdą na przykład okulary. Można schować bez obawy, że się e, przeciwsłoneczne, że się one zniszczą nam. Także tutaj łatwy dostęp do okularków mamy. Dobra. I takie kieszonki poręczne, żeby coś po prostu w nie schować. To są tutaj. <clears throat> Teraz przechodzimy dalej. To jest też fajna rzecz, mianowicie tutaj e, przybornik. I tak, tutaj ja schowałem zapasową dętkę. Biorę ją zawsze. Tutaj mamy pompkę. Też się przyda. E, rękawiczki i multitool. Czyli po prostu tak, żeby na rowerze nic nie zostawało, nie? Zapinamy. Tutaj zakładamy. Ale to nie wszystko. E, tutaj, moi drodzy, jeszcze pod spodem mamy e, uchwyty na kask, bo kask możemy po prostu sobie zdjąć. Teraz spróbujemy, zobaczymy, jak to będzie pasować. I tutaj jest taka siateczka, żeby ten kask sobie po prostu tutaj przypiąć. I teraz jak go przypy-, przypinamy? Przypinamy go tutaj do takich, o, tutaj są takie, tu jest taki zaczep, więc myślę, że to bardzo fajne jest. O, i tak ten kask możemy, słuchajcie, nosić. No bardzo fajne rozwiązanie, zobaczcie. Ale to oczywiście nie wszystko, bo jak żeby mogło być inaczej. Także plecaczek rowerowy, bardzo fajnie przemyślany. Dobra, teraz przejdziemy sobie, bo to nie wszystko e, z fajnych rzeczy. Tutaj mamy również poniżej, tu, <clears throat> nie wiem, będzie, mam nadzieję, że widać. O. Jak to odsuniemy, mamy pokrowiec, nie będę go wyciągał, przeciwdeszczowy.
No pokrowiec pewnie, nie wiem jak to się sprawuje, jak deszcz pada, czy ten kask też obejmuje, ale mamy jeszcze system e, troczków, czyli po prostu możemy tutaj, to się mocuje w ten sposób. Czekajcie, jak to się mocuje. E, tak chyba. O, to są takie troczki. A nie, tak to się mocuje, dobra. To już wiem. Trochę dzisiaj wieje. O, tak. I te troczki tutaj umożliwiają na przykład chociażby, <clears throat> gdyby to była na przykład karimata, to tutaj można ją byłoby jakoś tam sobie na przykład zaczepić, nie? Czyli tak. I tam sobie zaczepiamy tą karimatę tutaj. Także to jeszcze jest coś takiego, nie? Takie troczki tutaj dodatkowo. Fajny patent. Lepiej mieć niż nie mieć, zawsze się przyda. Czy statyw nawet można tutaj przewieźć. I to jest na zamek zapinane. Ale to nie wszystko. Nie, nie, nie. To byłoby zbyt proste. To nie wszystko, bo mamy jeszcze tutaj boczne kieszonki. Po jednej stronie boczna kieszonka jest i po drugiej też jest boczna kieszonka na jakieś drobiazgi. Ale to nie wszystko, bo jeszcze mamy obok tej kieszonki, po jednej stronie, po tej prawej stronie, ukryty zamek. I ten zamek daje nam dostęp do takiego podwójnego dna w tej kieszonce. I tu możemy schować na przykład bilet, cokolwiek, co nie może wylecieć nam. Zamykamy na kieszonkę i tak, mamy szybki dostęp. Tutaj jakby możemy sięgnąć, mając ten plecak założony. I to wszystko jest na zamek. Jeżeli chodzi o system nośny, to są bardzo fajne, wąskie są te paski, ale jeszcze mają jeden fajny patent. To jest tylko w droższych modelach. Mianowicie one nie są na stałe przymocowane tutaj. Wiadomo, ręka pracuje podczas jazdy i one umożliwiają swobodne, swobodne przesuwanie się tego wszystkiego tutaj. Bardzo to fajnie wygląda i działa zresztą też, nie? Po dwóch stronach. No i oczywiście system nośny z linką tutaj do bukłaka jest też zintegrowany, znaczy w systemie nośnym jest zintegrowany uchwyt do tego przewodu od bukłaka. Nie na magnes, ale myślę, że magnes, gdyby ktoś chciał, to pewnie sobie może jakoś tam dokupić. Tylko na taki karabinczyk, jakby taką zawleczkę plastikową. I podczas jazdy możemy spiąć sobie to na klatce piersiowej i na biodrach takimi paskami. Pasek jest elastyczny tutaj. To jest, się rozciąga z jednej i z drugiej strony.
E, w przypadku tego paska czasami jest też stosowany tutaj w innych, no na przykład w tej nerce mojej, w której mam. Tutaj są takie fajne schowki. One są bardzo fajne, bo tutaj dużo rzeczy wejdzie, jakieś takie najbardziej przydatne podczas jazdy, żeby szybko wyciągnąć. No ale tutaj akurat producent zrezygnował. Może faktycznie byłoby to już zbyt dużo, zbyt ciężko. Także tego tutaj nie ma. One są pozbawione tych jakby takich kieszonek. No w zamian za to mamy jednak całość jest po prostu lżejsza. No dobrze, to wszystko, jeżeli chodzi o ten plecak. Ja będę kontynuował dzisiaj dalej tą wycieczkę. Zobaczymy, jak on się będzie sprawował, kiedy dojedziemy już na miejsce. A bardzo fajnie, wygodnie się mi siedzi, także mogę teraz wyciągnąć lornetkę i trochę popatrzeć sobie na przyrodę. Także myślę, że ten odcinek na tym zakończymy. Jeżeli coś się po drodze by wydarzyło, co by wpłynęło na ocenę tego plecaka jeszcze, to oczywiście coś dogram, a jeżeli nie, to zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa!